Cześć, witajcie na kanale Maciej Podróżuje i Smakuje. Dzisiaj oczywiście z cyklem Kuchenne Rewolucje wracamy, wracamy do Świnoujścia. Miejsce, które już odwiedziłem trzy, czterokrotnie chyba od czasu powstania, ale powiem szczerze, zawsze było tu dobrze. Ale co mnie zdziwiło, przyjeżdżając w tym roku do Świnoujścia, to jest y, zupełnie nowy szyld. Patrzcie, nowy szyld, a morze las. Więc czy się zmienił właściciel, czy się zmieniły smaki, może nie ma dań Magdy Gessler, może coś innego już serwują? Rozjeżdża mi rower jak zwykle. Zobaczymy. Z tyłu piękny widok oczywiście na zatokę, więc no cóż, wchodzimy do środka i sprawdzamy oczywiście, co ciekawego zjemy w restauracji A Morze Las. Magda połączyła tu genialnie smaki morza ze smakiem lasu. Wiem, że tutaj był genialny dorsz na plackach ziemniaczanych z sosem grzybowym, jeżeli on dalej jest, no to cóż, to tylko będzie chwalić, a jak nie, no to będziemy ganić. Mam nadzieję, że nie będziemy ganić, będziemy chwalić. Nowe logo bardzo ładne, inne, ale widać ten jeleń zatopiony w falach. Ciekawy koncept. Ja wchodzę do środka i sprawdzam to. Chodźcie ze mną, zapraszam na filmik.
W menu znajdujemy zupę ogórkową z kwaśną śmietaną i smażonym sandaczem, czyli menu Magdy Gessler, a także właśnie te sławetne placki ziemniaczane z dorszem i sosem grzybowym także są osiągalne. Dodatkowo z Magdy Gessler dań są kluski śląskie z gulaszem z jelenia. Widok jest zacny na zatokę, a lokalik przecudowny, maleńki, prześliczny, urokliwy i ciepły.
Dobra, wjechała zupa ogórkowa. Tada. Z sandaczem pieczonym. Sama zupa ogórkowa jest zawsze fenomenalna, ta jest kwaśna, treściwa, genialna jest. Mm. Połączenie ogórków z tym sandaczem to jest po prostu petarda. To rozwala na milion kawałków kubki smakowe. Okej.
No i tu mamy właśnie to jedno ze sztandarowych dań. A morze las, danie Magdy Gessler, czyli mamy dorsza na plackach ziemniaczanych z sosem z grzybów leśnych. Ale muszę wam powiedzieć, ten sos z grzybów leśnych jest tak intensywny, taki domowy i te całe grzyby w nim to jest po prostu calutkie takie grzybki. Jest śmietanowy, kremowy. Było słychać na kuchni, jak te placki się smażą. Ale to chrupiące. Ale to jest cudo. Mhm. I do tego ten dorsz. Esencja morza, lasu na jednym talerzu. Nonszalancko przyozdobiona, ale powiem szczerze, naprawdę petarda smaków. To jest tak niebanalne i tak mm, nieoczywiste, że tylko można się nad tym daniem rozpływać. Naprawdę sałatka jeszcze jest do tego, ale ta sałatka na pewno jest dobra. Jest, wierzę w to, ale po prostu ta esencja grzybów i, i ryby, esencja lasu i morza na jednym talerzu, nie ma drugiego miejsca w Polsce z takim daniem. Ja jestem oczarowany. Naprawdę. Oczarowany. Czas, a może las opuścić. Tyle lat po kuchennych rewolucjach. Zmienione logo na nowe, odświeżone można powiedzieć. Tamto logo, jak rozmawiałem z właścicielem, tym nowym właścicielem, bo to nie jest już ten sam właściciel, który przechodził kuchenne rewolucje, tylko tak naprawdę załoga, można powiedzieć, odkupiła ten, ten lokal od właściciela. Ale od tego momentu, gdy zaraz po kuchennych rewolucjach właściciel wyzbył się tego lokalu, ci sami ludzie prowadzą ten lokal. Ludzie z potężną pasją odświeżyli sobie logo, bo uznali, że, że już czas na odświeżenie. Dania Magdy są, są inne dania. No ja oczywiście klasykiem pojechałem po daniach Magdy, bo ja znam, ale powiem szczerze, nie ma drugiego miejsca, które tak potrafi łączyć smaki morza i smaki lasu. Ta nazwa A Morze Las jest po prostu tak wspaniale skomponowana, bo jak widzicie tutaj właśnie Zatokę Portową, cumujące statki. Panie właśnie tam siedzą sobie naprzeciwko okna w restauracji, mówią: jeju, jak trafiłyśmy do restauracji z takim pięknym widokiem, zamówiły dania, właśnie na te dania czekają, mówią do, do pani kelnerki, że jeżeli będzie tutaj faktycznie dobry smak, to mają lokal w Świnoujściu do odwiedzania, bo przetestowały różne i nie ma dobrych smaków w Świnoujściu. Ja myślę, że te panie trafiły pod dobry adres i ja was pod ten adres też zapraszam. Kwintesencja połączenia, jestem oczarowany tym miejscem, bardzo jestem oczarowany. Mogę za chwilę plątać się w języku, ale kwintesencja, esencja połączenia smaków lasu i smaków morza. To jest po prostu niewyobrażalne. Dzięki Magda Gessler za to, że stworzyłaś to miejsce. Szkoda, że tego miejsca do końca nie przyjęłaś i troszkę tak po macoszemu zostało ono potraktowane, ale cieszę się, że ktoś podniósł i dalej ten kunszt yy, trzyma. Dania są wybitne, naprawdę. Dania Magdy Gessler mimo tego właśnie są utrzymane i pokazane, że możemy zupa ogórkowa to może nie jest a morze las, tylko bardziej bym to nazwał a morze, no może to bym musiał, a ogród i yy, morze, to w ten sposób, bo po prostu połączenie zupy ogórkowej, klasycznej zupy ogórkowej, kwaśnej, superowej z pieczonym sandaczem, to jest takie mistrzostwo po prostu. Jeżeli lubicie zupę ogórkową, lubicie kwaśne zupy, to do tego dołożyć sandacza, to jest petarda smaków, naprawdę. Więc polecam z całym szacunkiem, z całą przyjemnością, z całą rozkoszą, a może raz. I żałuję, że znowuż mam do tego miejsca daleko i powiem szczerze, że już czekam na kolejne odwiedziny, żeby wpaść na te placki ziemniaczane z tym dorszem i z tym wspaniałym sosem, sosem z grzybów leśnych. Oczarowanie. To jest uniesienie ponad ziemią i tak naprawdę właśnie z dobrego spaceru po lesie przeniesione nad morze. A sos grzybowy, mimo tego, że właśnie jest końcówka kwietnia i to ładne słoneczko, które wskazuje, że mamy naprawdę bardzo ciepło, to trochę się czuję, jakbym był w tym momencie w głębokiej jesieni. Ktoś rano poszedł nazbierać grzybów i zrobił z tego tak nieziemski, aksamitny grzybowy sos z całymi kapeluszami, że to jest wielki szacuneczek. W tym daniu, które kosztuje chyba pięćdziesiąt osiem czy pięćdziesiąt dziewięć złotych, macie dużą ilość grzybów, dużą ilość ryby, więc powiem szczerze, naprawdę cena jak najbardziej adekwatna. A może las Świnoujście, odwiedzajcie to miejsce, bo uważam, że w Świnoujściu takiego drugiego miejsca nie znajdziecie. Bardziej bym się pokusił, nie wiem, czy na wybrzeżu takie miejsce znajdziecie, gdzie tak pięknie łączą morze z lasem.
Oczarowanie, jak najbardziej. Uniesienie, jak najbardziej. Pasja, świeżość, jak najbardziej. Polecam, zapraszam, Świnoujście. Macie adres, zaglądajcie. A może las, a może wpadniemy do tego miejsca razem. Polecam. Wszystkiego dobrego. Zostawcie lajki, łapki w górę. Pozdrawiam Was serdecznie. Maciej.